O, i ostatnia paczuszka. I jedziemy. I weekendzik. To gdzie my to mamy? Mhm. Grzyby. Na grzybki. Na grzybki, na grzybki. Ojej. Klapa. O Jezus, będzie. O. Tata dzwoni. Halo?
Dzień dobry, kurier DLH.
Kto?
Dzień dobry, kurier.
Gdzie?
Paczkę.
Jaki hel?
Dzień dobry, kurier, paczkę mam dla pana. No kurwa, paczkę mam dla pana.
Paczka! Do mnie!
Będzie pan w domu?
To zostaw pan na wjeździe. Tylko ostrożnie nie pociaskać, bo to prezent dla żony.
Na podjeździe. Pod tym adresem. Dobra.
No, na grzybach. Jakiś głuchy. A ty, synku, zostaw łapkę w górę i subskrypcję.
Gdzie ten stary głuchy dziad mieszka? Tu jest chyba to. O. I ostatnia paczka. I weekendzik. Gdzie ja to mam? Poleciała mi gdzieś. Paczkę dziad stary chciał.
I weekend.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z autami. W dzisiejszym odcinku jest pierwszy bus na naszej kanale. Chyba jako pierwszy, bo chyba coś tam o te czwórce było. Co? Peugeot Boxer. Mamy jego strojaczek, Citroen Jumper oraz Fiat Ducato. Produkcja 2006-2014. W 2014 roku przeszły totalną przebudowę, całkiem inne samochody, ładniejsze, te lampy mniejsze, czy ładniejsze, różnie mówią. Silnik tutaj mamy najgorszy, czyli 2.2. Powiem Wam, że przejechał ponad 380 tysięcy, właściciel przy 380 zrobił remont i samochód dalej chodzi. Nie wiem, ile ten remont kosztował, nie pytałem, ale dalej to działa. Co było przyczyną, to Wam nie powiem. Zobaczmy go. Dobra. Tak jak wspominałem, silnik 2,2 litra, 110 koni. Powiem Wam, że ten samochód ma sześciobiegową skrzynię biegów, one były też pięciobiegowych. Ma sześciobiegową skrzynię biegów i ona jest naprawdę fajna, dlatego że ten samochód jest bardzo żwawy przez tą skrzynię biegów. Znaczy przez ten silnik, że ten samochód też dużo nie waży, chociaż 1900 kg tam bodajże w dowodzie było. Ale spalanie tego samochodu na pusto jesteśmy naprawdę, naprawdę zejść poniżej 7 litrów. Załadowanym drzewem był, może miał te tonę 200, spalanie było 7,8 litra. Naprawdę nie wierzyłem, że te samochody tak mało palą. 2-3 litra tak samo ma spalanie. Jest jeszcze 3-litrowy, który ma 180 koni. Policyjne one miały, bo jechałem takim policyjnym. Już nie jest policyjny oczywiście, 3-litrowy to ten samochód naprawdę jedzie szybko. Chodźmy na pakę. Mamy dwoje drzwi, w sumie troje, przesuwne boczne i dwuskrzydłowe otwierane w lewo i prawo. Ostatnio jednemu panu coś pomagałem ładować i się pyta, powiedz mi, jak te drzwi otworzyć? Tutaj mamy przycisk, żeby szeroko, tak? Tutaj mamy, o, trzeba się umieć obsłużyć i te drzwi nam się tak robią. Teraz mocny dosyć wiatr i wtedy bez problemu sobie tutaj czymś dojedziemy, wsuniemy. Na haku mamy 2200, to też bardzo fajnie, bardzo ważna rzecz. Wysokość. Wysokość zaraz sobie zmierzymy. Ja mam 1,80 m, no z 1,92 m, 3 powiedzmy. Tutaj na wejściu no będzie poniżej, powiedzmy 1,70 m parę. Pomierzymy go sobie. Taka zmiana kadru i jedziemy. Mamy tutaj półkę, tutaj mamy jakieś koce, mamy taki rancik, żeby nam to nie wypadło. Spoko. Wiecie co, bardziej tak może właśnie na jakieś koce, na pasy, coś takiego, jak najbardziej na plus. Bardzo fajnie to jest, że i fajne jest to, że coś rzucimy i jest ten rancik, że nam to nie spadnie. Jak najbardziej na plus. Wiecie co to zauważyłem?
że bardzo fajna by była baza na kampera. Dlaczego? Że ta grodzież tu nie trzeba jej wycinać. Odkręcamy sobie, montujemy tu jakiś dywanik, nie wiem, coś i możemy na weekend wjechać. Nie wiem, czy by to było legalne jazda bez tej grodzi, napiszcie w komentarzach, ale wam powiem, na takiego kamperka w ogóle w planie był, żeby sobie takiego busika wynająć i jechać. I tak patrzcie, dywanik wyścielić, no i nie wiem, co tu dać, nie? <laughs> Lodówkę, no szłoby, nie? Robią z tego, z takich busów kampery, jak najbardziej. Co się dowiedziałem, słuchajcie, taka ciekawostka. Tutaj mamy krzesła, kanapę trzyosobową, znaczy no trzyosobową, jest dwuosobowa kanapa i ta jest jakoś tam warta pewnie w granicach 300-400. Jeżeli ktoś ma takiego busa i ma kanapę pojedynczą, to taka kanapa kosztuje od 800 zł do 1500. Dlaczego? Że nie ma tej grodzi i tu jest kanapa, fotel jest po prostu pojedynczy i można przechodzić, jest obkręcany i mamy więcej miejsca. Dlatego tak się ostatnio przypadkiem dowiedziałem właśnie, że tych Peugeotach, Citroenach, Fiatach mają w ten sposób. Drzwi rozsuwne, przesuwne, przepraszam. Dosyć duże wejście, trzeba trzasnąć. Bardzo fajnie to chodzi. Opona 16 cali, tak sobie zobaczmy go z zewnątrz. Otwierane drzwi. Zawsze byłem do renówek nauczony, według mnie, z tego co pamiętam, na odwrót działają te drzwi. Tu jest inaczej, trzeba się trochę przestawić, jak ktoś zmieni. Ale pali renówka 10, ten pali 7. Także uważam, że jak najbardziej. No co, sylwetka jak to sylwetka, no wiadomo, jest gdzieś tam poobijany, bo to jest bus. A czy mi się podoba? No wiem, jak najbardziej, no co. Bus się podoba albo nie. Żółty kojarzy mi się bardziej z bułkami lub z kurierką. Chodźmy do środka. Pozycja za kierownicą. Bardzo wygodnie. Ten akurat model ma regulowany fotel. Ma. To muszę wiedzieć jak. O, cyk. Patrzcie, wysoko sobie ustawimy. Niektórych te półki denerwują, niektórych nie. Uważam, że fajna rzecz, można coś wrzucić. No może teraz przy tej wysokości. Jeżeli bym siedział, byłoby trochę niewygodne to, ale oczywiście szyb. No, wydaje mi się, żeby mi przeszkadzało. Fotel fajnie regulowany w kilku płaszczyznach. Super skrzynia, tak jak wspominałem, sześciobiegowa, jest to pod ręką. Tutaj zobaczcie, ktoś musiał mieć, poprzedni właściciel miał gałeczkę do kierowania, wyciął elegancko w kierownicy, która się kierownica rozpada. Radyjko, tutaj klimy nie widzę. No co, sześciostopniowa skrzynia biegów, tak jak wspominałem, 2,2 litra, 110 koni mechanicznych. Zobaczmy sobie półeczki. Patrzcie, taka dosyć duża. Schoweczek. Jeden. Poduszki powietrznej tutaj nie mamy akurat w tym modelu. Raz, dwa. I cup holder taki sobie widzę, że nie jest zbytnio ciekawy. Fajne, co ma dwa gniazda 12-woltowe. To jak najbardziej na plus w tym busie. Możemy oczywiście sobie duże radio zamontować bez problemu. Mamy tutaj zwykłe, jest tu półeczka. To, wiecie co, to jest chyba To jest urwane i nie otworzę Wam tego. To jest na jakieś dokumenty, chyba że tak się to ustawiało. Kolejna półeczka dosyć głęboka. Kieszenie w drzwiach bocznych bardzo, bardzo na plus. Pod spodem zobaczmy. Tu normalnie widziałem, że jest taka skrzynka oryginalna z lewarkiem. Zestaw podnośnik, klucz do kół. Jak najbardziej. Akumulator mamy pod nogami kierowcy. Co jeszcze tak na szybko Wam patrzę. No to tu wszystko pod ręką mamy. Tu taka półeczka. Może chodź Łukasz z tej strony. Bo tu Wam pokażę taką dziwną rzecz, która wadzi. I w lawecie tak było, i znaczy no w tych Fiatach, i starszych, i tych też tak jest. Patrzcie, mamy ręczny. On jest tutaj. Półeczka, o której wspominałem. Tutaj coś jeszcze mamy. Kieszeń. Tu też taka fajna kieszeń. Dosyć, dosyć to tam. O, spinka, żeby nie piszczał. Ale patrzcie, przy wychodzeniu z tego busa sam już się nadziałem. Nie powiem, jakich słów użyłem. Jesteśmy w stanie sobie w biodro wbić ten ręczny. Masakra jest. To naprawdę trzeba uważać. Jak jadę takim busem, zanim wyjdę, ręczny jest na dole, bo tragedia. Można go oczywiście z dworu łatwiej wrzucić, ale jest naprawdę straszne. Straszne to jest no, ten ręczny. Mnie to osobiście denerwuje. Nie wiem, czemu on tam nie jest dany. Co, nie zmieściłby się? No najbardziej by się zmieściło. O, podłokietnik zauważyłem, jest. 380 tysięcy był robiony licznik, przepraszam, silnik. Właściciel oczywiście jego samochód wyzerował, jest to legalnie, widać to w cepiku, że ten samochód ma teraz 30 tysięcy przebiegu. Trzeba sumować 410, fotel oryginał 410 tysięcy, fotel jest dziurawy. Elektryczne szyby. A to co to? Nic. Nie prawiłem. Zmierzmy pakę. Mierzymy. W najniższym punkcie, powiedzmy, żeby jakąś płytę wrzucić, jest tutaj wnęka do śruby, mamy 3,20 w tych granicach, ale teraz w najmniejszym punkcie, gdzie możemy wrzucić coś, no to jest coś około, kiedyś mierzyliśmy go, ile tam jest? 3 metry. Także 3,20 jakiś tam płytę, profil, no nie wiem, coś możemy wrzucić. Zmierzmy bok, tutaj widzę, że nie ma jednej obudowy. I na boku mamy tą stronę od nadkola do nadkola, mamy 1,50 m. Koło możemy zdemontować, wiadomo. Tutaj mamy teraz no, 1,95 m. Tutaj bym od tej blachy do blachy nie mierzymy, bo uważam, że to nie ma sensu, no bo co tu możemy włożyć. I teraz mierzmy sobie wysokość załadunku. Podłóż tam, jakbyś mógł.
I wysokość załadunku mamy 1,87 m, 8, w tych granicach 2-3 cm błąd pomiarowy. Zobaczmy sobie jeszcze tak samo tutaj, ile jest w przybliżeniu. Byś mógł mi, Łukasz, znowu przytrzymać. Pokaż tam, ile jest. Czekaj, jeszcze chodź tu do mnie, tak dotąd, tu, żeby po prostej linii było. O, tu chodź, o tak, tu, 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 tu. Dobra. Wysokość 2 metry. Kurwa. Także no co, 2 metry, nie spodziewałem się, że tu będzie. Wysokość 2 metry, czyli na upartego jesteśmy jakąś lodówkę dwumetrową włożyć. Powiem Wam, że on idzie po łuku, także, ale myślę, lodówka ile ma szerokości? 60? 60, no to może byśmy upchali. Także trzeba umieć jeszcze zwijać metr. Patrzcie, kręcę w tą stronę. Aha, on się zwija w tą. No to paka przemierzona. Idziemy jeszcze na zewnątrz. Powiem Wam, że hałasu pod blokiem byśmy zrobili lub pod domem. Co jeszcze mógłbym powiedzieć Wam tak na szybko? Koszt. Jeżeli chcecie kupić taki samochód i ma zepsutą skrzynię biegów, używana skrzynia biegów kosztuje w granicach 4000 zł, 3,5-4,5 tysiąca. Także na to uważajcie, że skrzynia to nie będzie tani wydatek. Same części nie są jakieś drogie, tarcze, no tak do busa bym powiedział, no tarcze, klocki, wiadomo. Nawet powiem Wam szczerze, nie sprawdzałem, opony typu C, 16 cali, z jakiejś takiej firmy, powiedzmy pośredniej, w granicach 350 zł. Ubezpieczenie na rok dosyć dużo tu było, bo widziałem tam właściciela w dowodzie, jak sprawdzałem, miał 780 zł, samochód jest zarejestrowany na prywatnie, także no może na busa, no nie wiem, dawno busa nie rejestrowałem, także nie mogę powiedzieć, czy to jest dużo, czy nie. Także co, tyle w dzisiejszym odcinku, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Do następnego, cześć!